Siema, siema, to Rolnik Nieprofesjonalny. Mamy dzisiaj pierwszego marca, można powiedzieć, że wiosna nadchodzi, a razem z wiosną nowy nabytek na gospodarstwie. Zajechałem do Agrosieci w Chełmnie, gdzie za chwilę będzie odbiór mojego pierwszego ciągnika John Deere. I teraz już nikt nie powie, że mamy tylko jakiegoś case'a na gospodarstwie. Tu z przodu ciągniki agrosharingowe, ale za chwilę wam pokażę, jak ten ciągnik nowy nabytek wygląda. Nie mówiłem o tym zakupie zbyt dużo, z tego względu, że do samego końca nie wiedziałem, czy zakup tego nabytku dojdzie do skutku, ale no dzisiaj nadszedł ten dzień, więc za chwilę będzie przekazanie kluczyków. Wchodzę do Agrosieci i mam nadzieję, że za chwilę będę odjeżdżał.
Cieszę się, że mogę przekazać Tobie kluczyki do Twojego pierwszego John Deere'a. Niech służy na gospodarstwie.
W końcu marzenie się spełniło. Dobra, w drogę, dzięki wielkie.
Dzięki.
Mam nadzieję, że wybaczycie mi ten humorystyczny wstęp na początku, ale no nie mogłem się powstrzymać, tym bardziej, że czasami są takie komentarze, o nie macie John Deere'a na gospodarstwie. E, mamy już opryskiwacz, no teraz jest prawdziwy ciągnik, tylko że mały ciągnik kosiarka, ciągnik taki ogrodniczy. E, więc pierwszy John Deere na gospodarstwo zawitał. E, no i tu chyba o nim nie mówiłem, kilka razy wspominałem na live'ie, że szukam właśnie e, takiego ciągniczka kosiarki. E, no i przejrzałem dość dużo ofert, bo wiecie, w marketach jest tego pełno, jakby to powiedzieć, po, ogro- po ogródkach też tego jeździ już coraz więcej, ale ze względu na to, że dla mnie to jest urządzenie, które u nas będzie użytkowane, no nie wiem, raz, raz w miesiącu, no ale w dość ciężkich warunkach. Szukałem takiej dość, nazwijmy to, nierozbudowanej wersji, ale mocnej wersji, powiem w ten sposób. I też no, na kosiarę chorował mój tata już od dwóch lat, po prostu było drążenie i drążenie, żeby kosiarę kupić, bo cały czas taka pchana, wiecie, z napędem, ale no jak nie było czasu, no to po prostu wszystko zarastało, e, więc no stwierdziliśmy pod koniec roku, że taką kosiarę sobie kupimy. No i jest. No i teraz tak, nie chcieliśmy jakiejś super ekstra wypasionej z nie wiadomo iloma funkcjami kosiary. Z drugiej strony chcieliśmy coś mocniejszego, bo większość kosiarek samojezdnych, ciągniczków z funkcją koszenia Jakby to powiedzieć, ma silnik na jednym cylindrze. W wszystkich marketach, obi, nie obi i tak dalej, tam są jednocylindrówki. Większość tych kosiarek jest właśnie jednocylindrowa. Raz, że są tańsze, dwa, że są dla takich osób gdzieś tam posiadających ładny trawniczek, mniejsze powierzchnie i tym podobne. Jednak w momencie, kiedy tak jak u nas są jeszcze wyboiste trawniki, jest dużo trawy gdzieś tam koło koszenia, do koszenia koło chlewni, koło zabudowań, koło płotów, czy ja się też śmieję, że będę takie dwie łączki kilkuarowe też po prostu tym kosił tutaj na działkach blisko domu, no to musi być coś mocniejszego. No i zresztą, no, no widać, no zresztą widać, że tutaj jeszcze u nas, no, pięknych trawników nie ma. Co prawda tutaj będzie warzywnik, ale tam z tyłu te trawniki no, wyglądają jak wyglądają. Na razie tego nie będę ruszał, bo jeszcze też będzie przebudowa drogi, więc dopiero potem będziemy coś tam robili w tym ogrodzie, żeby to lepiej wyglądało. No i tam często po prostu rosną chaszcze, więc zdecydowaliśmy się na ten model z tego względu, że jest to silnik dwucylindrowy, silnik o mocy prawie siedemnastu koni mechanicznych. Te, które oglądałem w sklepie, miały najmocniejsze chyba osiem i pół, więc tutaj jest dość duża różnica. Silnik jest e, chłodzony powietrzem, łatwy dostęp do świec, do mm, filtru oleju. Tutaj mamy miarkę do oleju. No i tutaj mm, akumulator. Koniec prezentacji tutaj pod maską. <laughs> Szybko to idzie. E, następnie no, układ kierowniczy. E, tutaj jest trzydzieści parę centymetrów kierownica, ostry e, kąt skrętu, więc naprawdę można sobie nią tam e, wywijać. Siedzisko, pod siedziskiem mamy e, bak paliwa benzynowy. Tutaj jeszcze uchwyt na jakiś kubek, na jakieś bajery. No i następnie adapter tnący jest pod kosiarką, w sensie na środku kosiarki. Można wziąć sobie jakąś opcję z adapterem tnącym z przodu, no ale wiadomo, że to już są e, troszeczkę większe pieniądze. Łatwiej się dojedzie w niektóre miejsca, gdzieś tam lepiej się powykasza, ale z drugiej strony i tak czy siak trzeba będzie wykaszarką oblecieć chociażby w ogrodach, żeby, żeby podkosić gdzieś pod jakimiś krzakorami, podkosić przy ogrodzeniu. Więc dla mnie wydawanie jakiejś tam większej ilości pieniędzy pod tym akurat względem nie miało jakiegoś większego znaczenia. Dla niektórych może mieć, dla mnie akurat nie. Adapter tnący ma szerokość dziewięćdziesiąt dwa centymetry. Są też yy, kosiarki z szerszym adapterem, ale dla mnie akurat na te kilka tysięcy metrów kwadratowych jest to wystarczające. Mówię, wybierałem kosiarkę głównie pod względem tego, żeby był silnik mocniejszy. I też dużo osób gdzieś tam chociażby na live'ach na TikToku, na którego zapraszam, e, właśnie pod tym względem mówiło, żeby tam mm, zwrócić uwagę. Z tyłu Zbiornik na e, skoszoną materię, na skoszoną trawę. Można go zdjąć, ale też jeżeli kosimy, po prostu podnosimy za pomocą dźwigni i lecimy dalej. Nie musimy nawet z tej kosiary schodzić. No i co do takich tutaj, jakby powiedzieć, rzeczy z zewnątrz, no a, jest adapter mulczujący. Jest adapter mulczujący, czyli e, tak naprawdę ten adapter sprawia, że nie leci trawa czy materia do tyłu, do kosza, tylko po prostu jest cały czas tutaj mulczowana przez adapter i, brzydko mówiąc, wypluwana pod, no i wtedy to wszystko zostaje. Jeżeli ktoś ma ładne trawniczki, wiadomo, idzie trawa do e, kosza, jest gdzieś tam wywożona, kompostowana i tym podobne. No a tak jak u mnie, nie wiem, będzie koło płotów, koło drogi, koło e, chlewni, to po prostu używam przystawki mulczującej i załatwiam w ten sposób temat. Tutaj mamy e, takie okienko i widzimy, ile jest benzyny w środku. No i z tej strony mamy regulację ręczną odnośnie wysokości adaptera koszącego. Tutaj akurat na najniższym. I ja spokojnie będę y, gdzieś tutaj na tych wyższych wysokościach to miał ustawione. Siema Dafienka. Też byś pojeździła, nie? Ale ty się będziesz bała. E, licznik mm, motogodzin. Następnie tutaj mamy gaz, zapłon. Tutaj mamy taki hamulec ręczny. Jakby powiedzieć, na nim niż się y, kosiarka <laughs> chociażby nie stoczy. Tutaj. A, dobra, muszę... O, tutaj mamy mm, przycisk do tego, że jeżeli byśmy chcieli kosić na wstecznym, wciskamy go sobie i kosiara nam tnie na wstecznym, więc e, wtedy, jakby to powiedzieć, tam się koszenie nie rozłączy. E, tutaj mamy po prostu taką, taki grzybek do włączenia mm, adaptera koszącego i tutaj alarm. E, w środku jest taka po prostu klapka, która w momencie, kiedy dopchnie się, dopchnie się, <laughs> jakkolwiek to brzmi, e, wtedy po prostu nam tutaj się załączy alarm, że mamy kosz pełen. No i tutaj światła, zapłon i tak dalej. Mm. No i co, możemy ją włączyć. Chociaż nie wiem, czy mi się uda tak bez zapłonu teraz. O, pomogłem sobie drugą ręką i się dało. No i tak jak wspomniałem, po prostu przód i tył. Nie będę uruchamiał adaptera. No, no i koszenie. Tak pokazowo. E, potem się tam, że tak powiem, ustawi do, do garażu. No i co ważne, tak jak wspomniałem, nie jest to tylko i wyłącznie e, ciągniczek do koszenia. Z tyłu można zaczepić mm, jakąś małą przyczepkę. Z tyłu taki wertykulator, coś tego typu. E, I z przodu chociażby Tutaj mamy możliwość przymocowania ee, szufli do śniegu, czy chociażby jakiejś takiej małej zamiatarki, więc jest to urządzenie wielofunkcyjne, wiadomo, kolejne, jakby to powiedzieć, oprzyrząd- oprzyrządowania trzeba dokupić. No na razie kostka, jeszcze nie skończona zresztą, jest koło domu, później będzie całość podwórka utwardzona, czy kostką, czy płytami, obojętnie, ale czy taki właśnie mały pług, czy mm, zmiotka może, może się po prostu przydać. Więc to nie jest ciągniczek, który będzie służył tylko i wyłącznie właśnie do koszenia trawy, ale też do takich tutaj chociażby małych prac i tym podobne. No zobaczymy, jakby to powiedzieć, to już nasza jest finezja i według potrzeb możemy sobie takie oprzyrządowanie po prostu dokładać. Więc puentując, pierwszy ciągnik John Deere'a jest, co prawda mały, ale jest. Już mi nikt nie powie, że John Deere'a na gospodarstwie nie mam. I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.